To drugi trening w przeciągu zaledwie tygodnia, ale chcę być bardzo dobrze przygotowany do pierwszego rajdu. W zasadzie jeszcze w tej chwili nie wiemy, który rajd odbędzie się jako pierwszy, ale warto być gotowym. Jesteśmy w tej chwili już na testach prawdziwą rajdówką, czyli już ta krew w moich żyłach płynie jeszcze szybciej. Prawie tak jak podczas rajdu. Brakuje mi oczywiście prawdziwej rywalizacji.
Living the moment till I die.
Warunki są bardzo nieprzewidywalne dziś, ale to dobrze. Moim celem nie jest tylko budowanie prędkości. W niektórych miejscach przypomina ten dzisiejszy odcinek taki rajd Argentyny, w tych takich najtrudniejszych wręcz bym powiedział miejscach. Nie jest aż tak szybko dzisiaj tutaj. Jest to bardzo kręty odcinek specjalny, lubię tutaj przyjeżdżać. To jest coś, co później owocuje dobrą prędkością, wyczuciem samochodu. Techniczny tor jak najbardziej traktuję pozytywnie i z uśmiechem na twarzy do niego podchodzę, zwłaszcza w moich ukochanych samochodach Subaru, które świetnie sprawdzają się do treningu.